Cześć, witam Cię w kolejnym filmie. W tym filmie wsadzimy sobie do gruntu, to już mam dziurę wykopaną, tą karłatkę ładną. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda dokładnie. Zacznę najpierw od tego, co tutaj jest na dnie. Tutaj na dnie trochę się wymieszało, bo się wysypało trochę ziemi, bo to było kopane odwodnienie. Zobaczcie, wszędzie jest ziemia porozwalana. I przy okazji od razu sobie wziąłem ze szklarni kabel i wodę z kranika, także będę miał taką studzieneczkę i kontakty, że dogrzewanie, podlewanie będzie blisko. Ziemia generalnie była dowożona. Ziemia była dowożona, która jest też tam na obrzeżach, zaraz wam pokażę. W tamtych obrzeżach tam, gdzie lawendy rosną w tej chwili. I to jest taka ziemia. Nie wiem, jakie ma P H. To jest ziemia dosyć dobra, raczej czarna, lekko gliniasta. Tutaj jest generalnie ziemia bardzo gliniasta na tym terenie. I sadzimy sobie tak, że tutaj jest trochę karpus, teraz jestem od tyłu, a tu będzie karłatka. Te rury, nie patrzcie, one będą ucięte, one będą obrobione oczywiście. Przez chwilę tak będzie nad nią wisiało, a teraz Wam pokażę karłatkę. Na pewno ci, co oglądali kanał, kojarzą. Tu widzicie, przysycha, owszem, wszystko. Na dole jest zielone, o tutaj, ale to po prostu coś tam nadgniło, bo niestety jak była kupiona, ona była z jakiejś tam promocji przeceny. I generalnie ona miała jakiś syf straszny w stożku wzrostu, jakiś klej, ja nie wiem, co to było, jakiś klej z wiórami, jakieś dziwne coś. I nadal to w niektórych miejscach jest, o, to jest coś takiego. Nie wiem, czy uda mi się. O, coś takiego, widzicie? Takie włókna, które były jakby posklejane jakimś klejem. Nie wiem, co to było naprawdę, ale raczej nie było to naturalne. Także tu trochę przysycha, ale ładnie rośnie. Kolejne liście, liście idą całe. Także normalnie wsadzam w grunt, nie będę się tu zamartwiał nad tym, to wyjdzie. Będzie brzydkie, odetnę i tyle. Generalnie odrosty odcinałem, było ten film, jak kupiłem tą karłatkę. Może Wam tu wrzucę kartę w rogu. I macie tutaj film o tej karłatce, jak ją kupiłem, jak wyglądała. Ja raczej będę odcinał te odrosty, tak jak widzicie, to już odrosły. Wyglądają na tą chwilę tak. Zostawiłem trzy. Tam to jest główny pień, on kwitł w tamtym roku. Mam z niej karłatki już z nasion. Bardzo ładne sadzoneczki. Tu jest druga. Drugi odrościk tu jest. O, widzicie, piękny. I tam z tyłu, nie wiem, czy zobaczycie. Uda mi się Wam pokazać. Tam jest trzeci.
Mm, tu właśnie ten nie przeszkadza. O, tu jest jeden odrost, drugi odrost, trzeci odrost. Pień mierzyłem na filmie przesadzania jej do większej kastry. Także raczej nie będzie miał jakichś nie wiadomo jak wielkich korzeni. Pewnie będą większe, ale nie wiem jak bardzo. Co ciekawe, zobaczcie, to kwitło kilka razy. Ja to chyba liczyłem nawet kiedyś. To jest po kwitnieniu, to widać dobrze, widzicie? Jest taka, jest jakby ogonek liściowy, tylko jeszcze taka obwódka, że tak powiem. Tu jest, tu jest wcześniej kwitła trzema kwiatami nawet. Prawdopodobnie na raz. W tamtym roku miała już nasiona, jak kupiłem. I możliwe, że zapylił ją odrost. Bo tutaj na odroście, bo odrost mimo, że jest malutki, to zobaczcie, to też jest po yy, kwiacie. To nie jest po zwykłym liściu. Także pieniek tej wielkości. Karłatka za dwieście trzydzieści złotych kupiona w Leroy, przeceniona jakaś też. No i tak jak mówiłem, tutaj na dnie jest sporo obornika i to naprawdę dużo, granulowanego, bo innego nie mam. I tamtej ziemi właśnie z wywrotki. No i co, tutaj jest czterdzieści pięć litrów ziemi, na pewno trochę dołożę. To jest dziura trochę większa. Przygotowałem sobie też ziemię na podsypkę, o taką. To jest ziemia z P S B Mrówka. Ładna, czarna, widzicie. Całe to jest chyba dwadzieścia albo dwadzieścia pięć litrów tej ziemi. No i co? Na statyw przyspieszamy tempo i sadzimy. To mi się przypomniało, żeby wam pokazać korzenie. Także zaraz wrócę, wyjmę z donicy i wam pokażę korzenie jeszcze. Dobra, jestem i powiem wam, że karłatka w porównaniu do trachycarpusa puściła bardzo mało korzeni. Eee, tak naprawdę tutaj wam pokażę. Tylko te końcówki białe są świeże, pozostałość jest z wcześniejszych lat. To jest bardzo zbite, ja tego nie rozbijam. Wsadzam tak jak jest, tylko że nie wszystkie są zdrowe. Tylko są takie brązowawo-żółte, ale nie ma tu przegnitych, powiem wam, ani suchych za bardzo. Jakieś tam pojedyncze, ale to wiadomo, zawsze będą jakieś suche czy przegniłe lekko, ale generalnie korzenie są ok. Nie mam nad czym wybrzydzać. O, zobaczcie, tu są jeszcze ładniejsze. Z drugiej strony też to jest troszeczkę świeżego. To jest też świeże, jakieś dosyć. Trochę coś tu puściło, ale powiem wam, że w tej donicy praktycznie nic. Także prawdopodobnie z tej donicy tą ziemię w większości wrzucę też do tego dołka. Bo ta ziemia jest praktycznie świeża, to było na jesień przesadzane. A ja i tak ją będę tam obornikami wspierał i innymi. No i co? I wsadzamy. Jak widzicie, przesadzo-, przesadzone, wsadzone do ziemi. E, tak wygląda. No i może teraz jakieś ujęcia zrobię.
No i co? Tak naprawdę to byłoby na tyle. Taki film z sadzania. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.